Witajcie w kolejnym filmie, kolejny poradnik. E, otrzymałem ostatnio pytanie, jakiej ziemi używać na poszczególnych etapach przesadzania i jakich doniczek. Więc tak dzisiaj pokrótce. E, mam przed sobą kilka rodzajów ziemi plus e, pewne jeszcze komponenty dodatkowe. E, pierwsza faza, jeżeli chodzi o wysiew. Tutaj mamy siewki w malutkich doniczkach. Jak widać, ziemia wymieszana z perlitem. Zwykła ziemia do wysiewania i pikowania. Czym ona się charakteryzuje? Jest to ziemia bardzo drobna, mocno przesiana, wymieszana po części też z piaskiem, żeby polepszyć jej przepuszczalność. Jest to torf i co ciekawe, ona ma bardzo duży poziom minerałów startowych, pierwiastków startowych. Tutaj N P K jest czternaście, szesnaście, osiemnaście, żeby wspomóc wzrost tych naszych siewek. Ja jeszcze ją mieszam z perlitem dla lepszej przepuszczalności, ale to Wam zaraz pokażę, pokażę dalej co i jak. Kolejna ziemia. Tutaj mamy zwykłą ziemię uniwersalną. Stosowałem taką wielokrotnie. Jak widać, jest to taka ziemia, że tak powiem, śmieciowa. Znajduje się w niej dosłownie wszystko. Patyki, jakieś e, kamienie, żwir, piasek, torf, wszystkiego po trochu. Ziemia, którą ja używam, to jest ziemia, nie będę tutaj ukrywał, to jest e, kompo bio do warzyw i pomidorów. Ziemia torfowa, wysoki torf, mokra. Co ona jeszcze zawiera? Zawiera kompost, zawiera guano. Jej P H jest między pięć a siedem. Aha, bo nie powiedziałem. P H tej ziemi do wysiewu to jest pięć przecinek cztery do sześć przecinek cztery. Zobaczcie, tu jest tylko jeden, jeden stopień P H się różni. Jeżeli chodzi o moją ziemię, którą stosuję już do większych, większych krzaków, ona ma P H pięć do siedem, czyli tutaj mamy duży zakres. A jeżeli chodzi o ziemię uniwersalną, to ona ma pięć i pół do sześć i pół. W trakcie sadzenia tą ziemię mieszam z perlitem, żeby zapewnić jej lepszą przepuszczalność wody i lepszą oddychalność dla korzeni. Bardzo dobrze korzenie reagują na perlit, także nie ma się tutaj co martwić.
A na samym dole kuleczki z keramzytu. W zeszłym roku spróbowałem wymieszać ziemię z keramzytem i powiem Wam, że był to dla mnie duży problem, ponieważ mocno przerastały te korzenie przez ten keramzyt. Podczas przesadzania się uszkadzały. Teraz tylko i wyłącznie na dno doniczki. Jak widzicie, w moich siewkach ilość perlitu jest bardzo duża. To jest wymieszane w stosunku no, mniej więcej jeden do czterech. Przy większych krzaczkach, tutaj mam z ostatniego przesadzania, ładnie przesadzone. Tu już mam ten stosunek troszeczkę mniejszy, ponieważ te rośliny mają już dobrze wykształcone korzenie i tą wodę se fajnie pobierają, fajnie ciągną. Tutaj z siewkami musi być tego perlitu trochę więcej, ponieważ one nie mają tak wykształconego układu korzeniowego i możemy łatwo przelać i udusić. Pokażę Wam tutaj na przykładzie jeszcze. Tu mam akurat przeźroczystą doniczkę, e, tak żebyście mogli zauważyć. To jest akurat e, szczypiorek. Ziemia z perlitem. Widać ładnie, jak ta ziemia oddycha. Ona nie jest posklejana, nie jest posklejana do ścianek. Dobrze pracuje. Jak widać, korzenie też ładnie przez nią przechodzą, przerastają. Teraz mała zmiana scenerii. Hmm. Czy warto przesadzać z biegiem czasu swoje krzaki? Czy nie? Jakie to ma znaczenie? To jest, mam przed sobą trzy krzaki i one są wysiane tego samego dnia. Tak, dokładnie <laughs> tego samego dnia. Z tym, że ten krzak bardzo długo pozostawał w swojej mm, pierwszej stałej doniczce, nie mówiąc o siewniku, która miała pojemność około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, tutaj mam już pół litra. E, jak widzicie, łodyga gruba, sztywna, ale masy zielonej nie ma zbyt dużo. Przycinane były wszystkie dokładnie tak samo, z tym, że były różne, różne nawożenia, różne, różne dawki nawożenia. Ta roślina akurat była bardzo mało nawożona i w późnym etapie. Tutaj mamy drugą, żeby nie było, że to są dwie rośliny, zaraz wam udowodnię. O, proszę. Mamy jedną łodyżkę. Ładnie poszła na Y i później się już troszeczkę rozkrzewiła. Ona była szybciej przesadzona do, do większej doniczki po około miesiącu. A ta roślina Tak, to też jest jedna. Jak widzicie, jest bardzo dużo rozgałęzień, stożków wzrostu. Tutaj nawet widzę, że się liście gniotą pomiędzy. Tak od góry wam nie pokażę, ale o! Tutaj widać, że to jest jeden krzak. Ona była dobrze nawożona, mocno nawożona. Dokładnie co dwa tygodnie z, nawożona była e, nawozami z General Hydroponics, o których już robiłem film. Ale była jako pierwsza przesadzona do dużej doniczki. E, przesadzanie. Jeżeli przesadzimy do większej doniczki, wiadomo, następuje chwilowy przestój wzrostu, ponieważ tworzy się bryła korzeniowa. W momencie, kiedy te korzenie już będą wykształcone, to ta roślina jest później do zahamowania. Teraz dostała troszeczkę światła słonecznego i zobaczcie, co się dzieje. To są rośliny, które były wysiewane wszystkie tego samego dnia. Dla porównania do mojej ręki. Raz, dwa, trzy. Jeżeli macie jakieś pytania, wiadomo, zostawcie je w komentarzach albo piszcie do mnie na Facebooku. Myślę, że za niedługo pojawi się kolejny film odnośnie kiedy roślinom pozwo- pozwolić kwitnąć, kiedy pozwolić im już wydać owoce. Do zobaczenia. Pamiętajcie o łapce w górę. Trzymajcie się.